Owszem, dostał serię z, z karabinu, ale jednocześnie pozwoliło to z, jemu od, oddziałowi z jego oddziału pójść wojsko do przodu, bunkier zdobyto i dalej poszli wyzwalać Olsztyn. A on, biedak, poświęcił swoje życie i padł tutaj. I tutaj zrobiono mu mogiłę i na tej mogile jest obelisk. Smutne tylko jest to, że ten obelisk już był kilkakrotnie niszczony i go odnawiano. No i rok temu, jak żeśmy byli, to jeszcze był przykryty. Nawet, nawet jeszcze w, w tym roku, jak żeśmy w lutym tutaj byli, to jeszcze był przykryty. Czyli renowacja nastąpiła. W tej chwili jest odsłonięty, ale i widzę, że tutaj już wydłubano jedną literkę, czyli konkretnie dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. Prawda? Oddajmy hołd temu młodemu bohaterowi. Złóżmy kwiaty i zapalmy znicze. Dziękuję.
Prosimy słówko.
Ja to powiadam zawsze, tacy młodzi żołnierze ginęli na obcej ziemi. Tak jak pan to pięknie powiedział, wielu nie wróciło i tak jak w tej piosence Dzień Zwycięstwa jest. Mamo, ja wróciłem z wojny już, ale wiele już nie wróci. I tym młodym ludziom trzeba oddać cześć, najwyższe ukłony za ich poświęcenie i męstwo. Cześć ich pamięci.
Jestem tu po raz drugi, ale moi koledzy po raz pierwszy przybyli i są bardzo ciekawi więcej wiedzieć o takim młodym człowieku. Jakiego był wychowania, jakiego, jakiej wiary, że był, go, był gotów na taką ofiarę. Bo to jest coś niemożliwego. Czy to był samobójca? Bo to młody człowiek. Ile miał lat?
On miał tutaj dwadzieścia jeden.
dwadzieścia trzy lata, czyli żyć się chce, całe życie przed nim. Ilu takich młodych ludzi było gotowych za ojczyznę, za swoją rodzinę oddać życie, ale tu był w obcej ziemi jakby, był na służbie.
Tak. Ale swoich, swoich, on tu miał swoich towarzyszy broni, swoich kolegów, swoich przyjaciół.
Właśnie, czyli poświęcił życie dla tych kolegów, którzy nie mieli większych szans, ponieważ się kończyła amunicja. Piotr, Piotr
Piotr.
Mier, Miernow.
Bierno.
Nie.
Nie wiemy, skąd pochodził, z jakiego, z jakich stron, ale on jest takim symbolem dla nas.
Tak, tak, tak.
Nie jest to żołnierz nieznany, bo chociaż nazwisko znamy, wiemy w jakim, w jakim służył pułku, w jakim okresie zginął. Jego koledzy widać pamiętali, ale koledzy odeszli i teraz przychodzi nam pamiętać. Ja się tak zastanawiam o tych naszych żołnierzach, którzy są i tych grobach, gdzie też w podobny sposób ginęli, bo przecież nie tylko było Monte Cassino, Lenino i inne niesamowite miejsca, o których nawet może nie słyszeliśmy, ale nasi Polacy, nasi polscy żołnierze byli też tak ofiarni, potrafili oddać życie, często właśnie za kogoś, nie za najbliższych. Ja bym się tylko tu w tym miejscu zastanawiał nad bezmyślnie przelaną krwią, nad wysyłaniem choćby naszych polskich dzieci do Iraku, Afganistanu, do Sarajewa, czyli do, na, na rzeź naszych braci Serbów, żeby ta krew, którą już oddajemy, była sensowna, a nie była krwią przelaną w zbrodniczym celu. Żebyśmy mieli taką siłę, żeby nasze dzieci wychować i mieć wpływ na to, żeby nie przykładali rękę do zbrodniczej wojny, do okupacji. Tu tylko możemy tę pamięć tego, tego młodego człowieka rozsławiać. O tym możemy tylko mówić i apelować do tych naszych ludzi, którzy albo nie, z powodu braku wykształcenia, świadomości, dopuszczają się czynów wandalskich, takich chuligańskich, że zamalowują pomnik młodego bohatera, młodego chłopaka, który oddał życie. W imię czego? Że był w Armii Czerwonej?
Tak jak słyszeliśmy tutaj od pułkownika Kowalczyka, w Armii Czerwonej służyło ponad dwieście albo dwieście pięćdziesiąt tysięcy Polaków. Czyli co?
Ćwierć miliona.
Czyli co? Tę krew tych naszych żołnierzy mamy opluwać? Mamy te miejsca pamięci zamalowywać farbą, chlapać, bo byli, nie, nie mieli takich insygniów czy takich symboli na czapkach, że nie było orzełka, ale była gwiazda. Ale intencja się liczy w obronie ojczyzny. I taka wojna jest sprawiedliwa, jest godna, jest piękna. Jeśli w ogóle można powiedzieć o wojnie, ma sens, bo inaczej jest to barbarzyństwo, zbrodnia. Także przykład, taki przykład może budować. I nieważne, czy to jest Rosjanin, może być i Chińczyk, ale człowiek, człowiek, który oddaje życie za innych. Tak jak w Ewangelii. Nie ma większej miłości nad tę, gdy ktoś oddaje życie za przyjaciół swoich. Także dobrze, że tu jesteśmy i dziękuję wam. Ja jestem trochę młodszym pokoleniem i obiecuję, że będę dalej przekazywał. Wykruszamy się. W zeszłym roku było nas więcej. No, no trudno, ale, ale taki jest obowiązek. Prawa natury. Niektórzy się boją, są już zmęczeni. Ta propaganda też robi swoje. Czują się Polacy zastraszeni. Ja w Warszawie też się oglądam. Coraz częściej słyszę ukraińską mowę. I to taką pełną buty. Kiedyś przychodzili grzeczni, pokorni, szukając pracy, a teraz żądają wręcz, że ja mam im coś dać. Dosłownie wypisz, wymaluj, jak za czasów Bandery. Niszczą nasze pomniki, a słyszę, że na terenie Polski jest już dwieście jakichś symbolicznych pomników, mini pomników prywatnych, oddających cześć banderowcom. To jest zbrodnia i tego nie wolno nam puszczać płazem. To nie może być nam obojętne, bo my wiemy, do czego są zdolni ci ludzie i do czego mogą do, jeszcze doprowadzić, do jakich zbrodni. Także ja tylko się mogę tu pomodlić za tego młodego człowieka. Nie wiem, czy był wierzący, ale jeśli był na taką ofiarę, do takiej ofiary zdolny, to muszę powiedzieć, że to są szczyty człowieczeństwa. Bo to wątpię, że był samobójcą. Raczej w obronie tych swoich kolegów, którzy szli na wprost do walki, a nie mieli większych szans.
Matrosow też się poświęcił.
Tak. Także tylko się mogę za niego pomodlić i zachęcam innych. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci na wieki. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci na wieki. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.
Ja dwa słowa jeszcze może.
Proszę koleżanek i kolegów, jestem w szkole przewodników w mieście naszym Olsztynie, w kole grodzkim P T T K. Byłem tutaj w czasie uroczystości odsłonięcia. Było bardzo dużo delegacji, było wielkich głów. Pisano o nas na pierwszej stronie poczytnej gazety olsztyńskiej i stało się to, co się u nas stało. Kiedy zmieniła się opcja, zmieniły się w ogóle żądania. Państwo pamiętacie, kiedyś jechaliśmy z wycieczkami do Zakopanego. W Poroninie obowiązkowo każda wycieczka zatrzymywała się. Składaliśmy wieniec, śpiewaliśmy o Leninie i tak dalej, i tak dalej. Opcja się zmieniła, nie ma ani Lenina, ani muzeum, ani cały szereg innych. Tak samo z Piotrkiem Dierniowym tutaj, który oddał życie, jak pan powiedział. I było to nawet szkoła podstawowa numer dziewięć w Olsztynie nosiła jego imię. Przyjeżdżali ludzie tutaj, nasi jechali tam. I była wielka przyjaźń. Naraz się wszystko skończyło i dochodzi do tego, tego wandalizmu, prawda? Nie ma dzisiaj szacunku, nie ma dzisiaj jakiegoś, prawda? Tylko po prostu wszystko się niszczy. I to robią ludzie, którzy po prostu nie są w stanie przeżyć tego. Bo dzisiaj nie ma wzorca, nie ma jakiegoś, prawda, naśladownictwa, tylko wszystko na nie, prawda. To, że dzisiaj byliśmy pod pomnikiem pana generała, widzieli państwo, garstka nas była, a powinno być wiele, wiele więcej. To i tak dzięki różnym naciskom uporządkowano teren, bo jak byliśmy tutaj na Dzień Zwycięstwa, państwo pamiętacie, co tam było. Tak. I to różni ludzie chcą jakoś, nie wiem, zatrzeć to, zniszczyć. Także tutaj nie ma chwili obecnej. Już siedem osiem lat nie byłem tutaj w ogóle żadną grupą wycieczkową. Bo jeżeli powiem, że jest taki pomnik i tutaj powinniśmy zajechać, a kto by jechał? Tak? Takie są historie. Dziękuję. Wszystko.
Ja bym chciał jeszcze, jeśli można, jako najmłodszy człowiek tu zgromadzony, po powiedzieć jedną rzecz, że e, armia ro rosyjska, radziecka siedemdziesiąt lat temu złożyła tutaj daninę krwi rzędu co najmniej sześciuset tysięcy żołnierzy i granica polska zachodnia na Odrze i Nysie jest pomnikiem ich krwi. I ten pomnik jest od dwudziestu pięciu lat systematycznie niszczony. Niemcy powtarzają swój obłędny Drang nach Osten z poparciem światowego żydostwa. Polska przez czterdzieści pięć lat po zakończeniu wojny dzięki uzyskaniu ziem zachodnich o wiele bardziej wartościowych rozwinęła się jako kraj. Nasza gospodarka była W latach osiemdziesiątych w pierwszej dwudziestce świata. Obecnie nasze stocznie zostały zaorane po to, żeby w Rostocku, Hamburgu i Wilhelmshaven działały pełną parą. To samo było z innymi gałęziami przemysłu. I historia znowu się powtarza. Mamy znowu mniej więcej rok tysiąc dziewięćset czternasty. Nawet. I e, wszystkie siły e, budujących nowy porządek światowy finalizują go. Mają swoje już ostatnie pięć minut meczu. Są przekonani o zwycięstwie. A tak naprawdę są obłąkani. Rosja jest ostatnią główną przeszkodą w sfinalizowaniu tego nowego porządku światowego. Chcą z Rosji zrobić e, to samo, co zrobili z Jugosławią. Są absolutnie przekonani, że to jest już kwestia formalności. Idą tą samą drogą, co Adolf Hitler, kiedy atakował Związek Radziecki, powiedział: rozwalcie tylko te drzwi, a cała ta zgniła budowla runie z hukiem. I tak runęła, że aż w Berlinie był ten huk. I niech idą dalej tą drogą, a obudzą się w, tak samo jak Adolf Hitler w bunkrze. To chciałem powiedzieć.
Ja też chciałbym po raz pierwszy publicznie w tak zacnym gronie wspomnieć kogoś, kto miał tyle samo lat, co ten żołnierz, którego prochów nie wiemy, gdzie szukać, o swoim wuju, starszym bracie mojego ojca, który, tak jak dzisiaj wielu Polaków, pojechał w świat za pracą, tak rodzina mojego taty trafiła do Francji, pracowała w kopalniach i kiedy zaczęła się wojna i rząd francuski podjął współpracę z niemieckim najeźdźcą, mój wuj w tym samym wieku włączył się we francuski ruch oporu. Mając dwadzieścia trzy lata, w czterdziestym drugim roku został złapany przez policję francuską. Po śledztwie, z którego mam dokumenty, został przekazany w ręce Gestapo, następnie do obozu w Louvain w Belgii i stamtąd do Mauthausen, gdzie został uśmiercony zastrzykiem fenolu w serce. Z dokumentów, które są w posiadaniu moim, wynika, że został oskarżony o to, że był agentem Stalina w ruchu oporu, ponieważ to była partyzantka lewicowa. Dzisiaj w Polsce nikt o tych ludziach nie pamięta, którzy walczyli z Niemcami, którzy nie byli w Armii Krajowej, Nie wiadomo, gdzie jest, gdzie są jego prochy. Nie ma, zniknął. Została tylko pamięć wśród najbliższych. I dlatego śmierć tego rosyjskiego żołnierza jest dla mnie tak podobna do śmierci mojego wuja. Chciałbym, żebyśmy ofiarowali miłosierdziu Bożemu pamięć tego żołnierza, mojego świętej pamięci wuja Zygmunta Ilskiego oraz wielu, wielu innych żołnierzy, którzy bezimiennie polegli, po których nawet nie ma śladu, być może nawet ich bliscy już nie żyją, ale ich czyn żyje. I uwieńczeniem tego czynu było zwycięstwo w Berlinie. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Idziemy do autopanu.
Zasonił z tego bunkra, a gdzie ci oprawcy esesmani byli po drugiej stronie? No. No.
Głównie mam.
Uwaga, bo komar, przepraszam.
O, dziękuję.
Komar się dobierał już. Komar nie mogłem.
Dobra, ciepło się zbiera, to już czas ich atakować. No bo jak tutaj strzela, to nie wiadomo, czy w tym kierunku, czy w tym. Ale jak ze wschodu szedł front, każdy jeden, to znakiem tego, że on tak jakby z tej strony w tą stronę.
O, tu cała dolinka była. Tu cała dolinka mogła być pod ostrzałem.
Tak.